Witam Was serdecznie w nowym odcinku. Jak pewnie zwróciliście uwagę, w ostatnim odcinku miałem tą samą koszulkę i byłem w tym samym miejscu. No tak, bo, <laughs> bo jest ten sam dzień. Kolejny, poprzedni odcinek skończyłem montować, a dzisiaj zapraszam Was na coś innego, bo się okazało, że wyszła pogoda, o czym za chwilkę więcej powiem. Zaczynamy. Okej, słuchajcie, tak jak wspomniałem wcześniej, mamy ten sam dzień. Jeszcze godzinę temu padał deszcz. Teraz zobaczcie, co się dzieje. Piękna pogoda, słoneczko wyszło, mało chmurek i zrobiło się oczywiście bardzo gorąco. Oczywiście woda, która się zebrała tutaj naokoło, już w zasadzie odparowała, jest wszędzie sucho. Więc ja skończyłem montować poprzedni odcinek i napisałem do Christine, żeby przyprowadziła tutaj Emilię na górę. E, pobawię się z nią pewnie parę godzin, wy będziecie świadkami tego. Tak jak też pamiętacie, w poprzednim odcinku kupiłem jej kredki. Tak więc zobaczymy, czy jej się to spodoba. Tutaj też jeszcze jedno wyjaśnienie. Jak wiecie, wspominałem wam w kilku ostatnich odcinkach, Dumaguete jest dalej w okresie kwarantanny. To znaczy ta kwarantanna gorsza wróciła. I przez tą gorszą, bardziej restrykcyjną kwarantannę dzieci nie mogą wychodzić na ulicę, na zewnątrz. Mniej więcej jest powiedziane tak, że te osoby od zera do piętnastu lat nie mogą wychodzić i seniorzy, czyli powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, oni mają teoretycznie zakaz opuszczania domu. Oczywiście w praktyce nikt tego nie sprawdza, bo wszędzie oczywiście osoby starsze można spotkać w sklepach, no bo ktoś musi do nich zrobić zakupy, to więc one muszą akurat wyjść, bo nie mają może kogoś. Dużo, bardzo dużo obcokrajowców jest powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia na Filipinach i oni też tutaj mieszkają. I oni też wychodzą. Oczywiście dzieci tak samo wychodzą na ulicę, ale tak powiedzmy bardziej blisko domu. My niestety nie mamy tutaj ogródka w tym mieszkaniu, ale mamy za to ten taras, na którym siedzę. Dlatego teraz Emilia bardzo dużo czasu tutaj spędza. I zresztą nawet przed tą kwarantanną też tutaj bardzo dużo czasu spędzała, bo przynajmniej jesteśmy na miejscu. Jeżeli by się chciała położyć spać, to możemy zejść do pokoju. I ogólnie tutaj ten taras zabezpieczyliśmy tak, żeby mogła tutaj czas spędzać. Także czekam właśnie dalej na Emilię. Niech tutaj przyjdzie z, z Christine. I ja się zacznę z nią bawić, a Christine pewnie będzie mogła sobie odpocząć albo jakieś tam swoje rzeczy porobić, co też będzie chciała. Tak to mniej więcej nasz dzień wygląda. Hej! Emi, zobacz, co mam, co mam dla ciebie. Co to jest? Wow!
Mama crayon.
Okay.
Okay, Dada. Is that me?
Mhm.
Um, here. Milk, water, diaper.
Misiu, powolutku, połóż tutaj. Zobacz. Wow. Emi, say bye bye to mama. Emi, Emi, bye bye to mama.
It's okay. Just focus.
No to co, kochanie? Dobra. A weź tam na przykład, zobacz. Niebieska. Zobacz, Emi. O! To jest brązowa. A to jest żółta. O!
Papa.
Hej!
And go, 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 go.
GoPro. GoPro, tak się to wymawia. Co będziesz robiła? Sprzątała? Podlewasz kwiatki? Podlewasz kwiatki, Emi? Zjedliśmy przed chwilką bardzo fajne e, dumplingi. Czyli jak to była polska nazwa? Pierogi. Pierogi chińskie i też ryż taki smażony z jajkiem, bo to akurat Emilka mogła zjeść. Teraz Emilia się bawi chopstickami, pałeczkami i oj, będzie drama. Serio chcesz spróbować tego sosu, który jest tak słony? No dobra. To będzie na ciebie. No. Tak też... O Jezus. Emi. No dobra, to zjedz. No, am. Am. Ojeju, nie baw się tym jedzeniem. Emilia. Całe oczywiście pudło już wymalowane. Nawet liną się bawimy, która będzie dla huśtawki. I jeżeli dzisiaj, słuchajcie, nawet znajdę chwilę czasu, Christine za chwilkę wróci, więc może zacznę nawet budować tą huśtawkę, bo mam chyba na tyle desek, żeby to zmontować, więc nie będzie tak źle. Może się wszystko uda zrobić. A tym razem idę sprzątać to, bo zaraz Emilia tutaj zrobi niezły syf.
No tak, wrzucaj sobie, co? Ja was, słuchajcie, witam po krótkiej przerwie. Emilia już jest na dole, ja chwilę odpocząłem. W zasadzie nawet zmontowałem e, poprzedni filmik. Już go wrzucam na, na internet w tym momencie, więc dzisiaj wieczorem już będzie na necie. Natomiast słuchajcie, myślałem o tym, o tym, e, o tej huśtawce dla Emilii, więc zrobiłem sobie już nawet szkic tego, co potrzebuję. O, nie wiem, czy to tutaj dokładnie widać. Mniej więcej tak to będzie wyglądało. To są wszystko deski, które potrzebuję, ile elementów i tak dalej. Huśtawka będzie trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Zaraz sprawdzę, czy mi to się wszystko pasuje. Ale będę wykorzystywał to, słuchajcie, to drewno, co tutaj jest. Taki jeden pasek, który jest chyba bodajże trzy i pół metrowy, bym strzelał. Kosztował sto dwadzieścia peso, czyli jakieś dziesięć złotych. To akurat brat Krystyny już kiedyś wcześniej kupił, więc to jest chyba niepotrzebne dla niego, więc ja to mogę po prostu wykorzystać. Co prawda widzę, że tutaj nigdzie indziej są jakieś sęki, ale może uda się to akurat jakoś tak zrobić, żeby, żeby było lepiej. Mam nadzieję, że coś w ogóle widzicie, bo słońce ostro świeci, właśnie zachodzi. Ja tak naprawdę nie wiem, czy uda mi się to dzisiaj skończyć. Będę chciał to skończyć. Na razie muszę poddocinać kawałki piłą oczywiście ręczną. Później powiercić dziury i zobaczyć, czy mi to wszystko pasuje. Także zaczynamy. Houston, mamy problem. A więc tak jak widzicie, to będzie spód e, tej huśtawki. Tutaj będą cztery przewiercone dziury, czyli to po prostu będzie się trzymało na tych linach. Tam będą rury, e, boże, liny przerzucone. Później na każdym tym rogu teoretycznie powinno stać coś takiego.
Teraz się zastanawiam, czy to nie będzie wszystko w ogóle za małe. Tak czy inaczej, e, <laughs> zabrakło mi drewna. Myślałem, że więcej jest tego drewna tutaj takiego, które mogę przewiercić e, i postawić tutaj. Zabrakło mi dosłownie piętnastu centymetrów. Także na razie skończę chyba tylko i wyłącznie to przewiercę i to poskładam do kupy. I zobaczę, czy to w ogóle będzie miało dalszy sens. Także dobra, widzimy się za moment. Oczywiście, co to jest ważne tutaj. Słuchajcie, wiertło specjalnie kupiłem troszeczkę większe niż średnica tego, ym, tego sznurka, który mam. Sznurek jest siedem milimetrów, to jest osiem milimetrów. Wiertło naprawdę działa fajnie. A słuchajcie, a to jest oczywiście prawie oryginalna wiertarka jakiejś tam firmy. Kupiona online za niecałe sto złotych, albo nawet mniej. Więc jednak się sprawdza, raz na jakiś czas jak coś potrzebuję zrobić, to jest idealne. A teraz zmienię na mniejsze wiertło, bo chcę tutaj te belki poprzeczne takie jeszcze dodać. Chcę na razie je pierwsze nawiercić delikatnie, żeby później można było to normalnie już wkrętami zrobić do końca. Huśtawka zaczyna wyglądać. Zobaczcie. Ponawiercałem to większymi otworami, żeby to weszło do środka. No dobra, nie jest idealnie prosto, ale wiem, wiem. I tutaj tylko tak naprawdę lina już musi pójść od góry. I teoretycznie Emilia może siąść i powinna się huśtać. Huh. A zajęło mi to dosłownie dwadzieścia pięć minut. Co prawda się trochę spociłem, naśmieciłem, ale brakuje mi jeszcze tych elementów dodatkowych, żeby zrobić to całe do góry takie podwyższenie. No nic, na razie to musi wystarczyć. Jutro pewnie pojadę do sklepu i kupię coś innego. Jeszcze zobaczę, czy jestem w stanie w ogóle przewiercić te kawałki, żeby one się jakoś trzymały. Może to od razu, jak już mam tutaj naśmiecone, to przewiercę je, tak żeby na jutro już coś było gotowego. Ja już posprzątałem i słuchajcie, wszystko przygotowałem. To znaczy, no nie wszystko, tylko te trzy kawałki mam, brakuje mi jeszcze jednego. Ale najlepsze jest to, że prześwit jest, przynajmniej udało mi się przewiercić na wylot, pomimo tego, że wiertło było za krótkie. To już się trzyma razem, tylko trzeba tak naprawdę wyszlifować to papierem ściernym. E, jeszcze taki jeden element zrobić i w zasadzie można to wszystko łączyć w kupę i wieszać tam u góry. Więc jestem szczęśliwy, naprawdę. W sumie fajna robota, mógłbym się zająć taką obróbką drewna, podoba mi się to strasznie. Co prawda oczywiście dobra, słuchajcie, no wiem, to wygląda tak jak totalna amatorka, bo to jest totalna amatorka. Pomimo tego, że jestem technikiem budownictwa, to akurat z obróbki drewna praktyk nie miałem.
Zresztą to tak naprawdę jest na razie na próbę. Zobaczymy, co z tego będzie dalej. A więc słuchajcie, widzimy się po jednym dniu przerwy. Nie nagrywałem, nie skończyłem tego robić, tej huśtawki dla Emilii, no bo po prostu byłem zajęty, miałem pracę, miałem inne rzeczy, o których jeszcze na razie nie mogę powiedzieć wam teraz, ale pewnie powiem wam wkrótce, jeżeli wszystko się uda, albo się nie uda. Tak czy inaczej, byłem też w sklepie dzisiaj i kupiłem kilka nowych materiałów. Co najważniejsze, kupiłem, słuchajcie, gogle. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Dodatkowo kupiłem sobie rękawiczki, ale też, żeby zrobić lepsze to jednak, to kupiłem, słuchajcie, takie kije, które niestety będę musiał tutaj znowu przewiercić. Ale też będzie lepsze, bo będzie tutaj takie okrągłe, będzie ładniejsze i tak dalej. Tak więc ja zabieram się, słuchajcie, za robotę. Wszystko jest już przygotowane, nawet mam szlifierkę założoną z papierem ściernym, żeby te końcówki oszlifować i tak dalej. Wszystko jest dosłownie już gotowe, przygotowane, tylko trzeba działać i robić. Tak więc zaczynamy. Jak to zawsze bywa w tego typu sytuacjach, zapomniałem włączyć kamerę. Słuchajcie, efekt końcowy.
Tam przewleczone, że to nie ma prawa spaść. No i tutaj jest. Otwiera się. Można to sobie jeszcze owinąć pewnie. E, specjalne linki zostawiłem dłuższe. Znaczy pewnie tutaj już jest króce, ale tam są dłuższe zostawione, no bo jakby trzeba było podnieść to albo gdzieś przenieść w ogóle w jakieś inne miejsce później. No ale dajcie znać, co o tym myślicie. Oczywiście parę detali to jeszcze można dopracować, czyli bardziej to użyć papieru ściernego i pewnie jak znajdę chwilkę, to, to siądę nad papierem ściernym i to przygotuję. A teraz widzicie, jak to wygląda. Efekt końcowy. Ale oczywiście, słuchajcie, nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił pierwszych testów, czy to w ogóle działa. Więc w dzisiejszym epizodzie będzie mój plecak. Mój plecak fotograficzny z całym sprzętem. Waży, podejrzewam, nawet trochę więcej niż Emilia. Więc testujemy. Stabilność, aerodynamika, wszystko perfekcyjnie. O, no to całkiem nieźle to się zachowuje. Nawet lepiej niż myślałem. Dajcie mi znać w komentarzach, co o tym myślicie. Aha, i jako ciekawostka powiem wam, że gdybyśmy kupili pewnie taką huśtawkę, coś, jakiegoś Chińczyka, pewnie zapłacilibyśmy za to jakieś sto pięćdziesiąt złotych, bo niestety nie ma za dużego wyboru w ogóle na Filipinach. Natomiast to mi kosztowało pewnie, z kupnem oczywiście tych materiałów, co musiałem kupić, jakieś sto złotych. No dobra, nie zaoszczędziłem dużo, ale ile było frajdy. W sumie zmontowałem to w jakieś czterdzieści pięćdziesiąt minut, jeżeli to by tak wyliczył całkowity czas. No ale sama frajda tego, że zrobiłem coś dla swojej córki własnoręcznie, to mnie podbudowuje. Ja czekam na Emilię i zobaczymy, pewnie za chwilkę przyjdzie z Christine na górę, więc będziemy robić pierwsze testy na ludziach. Wow, Emi! Flex up!
Yay! Oh.
I'd be so scared it'd be too small, but actually it's good size. Hmm? High five. Okay, perfect. You like it? Whoa! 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 Up, up, leg, up, up, up.
Whoa. It's not sharp. Okay, you'll be doing the same in front of me. Come here. I słuchajcie, to już będzie wszystko w tym odcinku. W pierwszej kolejności chciałbym Was zachęcić do subskrypcji tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a interesuje Was życie na Filipinach. Dodatkowo, jeżeli podoba Wam się to, co robię i chcecie jakoś wspomóc kanał, zapraszam Was do linka w opisie tego filmiku, gdzie można mi postawić wirtualną kawę. Jest to darowizna po prostu dla tego kanału. Dziękuję wszystkim za komentarze, dziękuję wszystkim za oglądanie do końca, no i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie z Filipin, Rafał.